Siemaneczko widzowie, z tej strony Kuba. Dzisiaj gadamy z...
Miaszkiem!
<laughs> e, no. No. E, dzisiaj ogólnie gramy w FNAF Cup. Dobra, czekaj, hasło to jeden?
No.
Okej. Boże. No Boże, klawiatura mi nie działa. No.
Szkoda, że ci klawiatura nie działa. Tak jak twój u...
Nie no, działa już. No Boże, czemu jak ja klikam, no to mi nie działa? Halo, co jest?
No bo jeden! Nie, nie liczba, tylko musisz napisać jeden.
Boże, w końcu.
O.
Jestem.
O. <coughs> Kurde. Duszę się. A i widzowie, czekajcie, chcę wam tylko powiedzieć, żebyście wbijali na naszego, na nasz serwer Discord, bo właśnie go budujemy. Jakby,
Wither się serwerów Minecraft to jest chyba.
no. I chcemy po prostu, jak nie wiecie, co to jest sieć serwerów, to po prostu, że tam na przykład, nie wiem, sam nie wiem, co to jest.
<laughs> Ogólnie.
<laughs> Ale to jest po prostu coś takiego, że wiecie, em, sobie tam wbijacie i możecie pogadać z innymi ludźmi, pograć z nimi, więc no nie.
Dobra, dzisiaj ogólnie pokażę wam, co tutaj jest.
Wbijajcie, link macie w opisie.
Dobra, A F K, A F K, A F K, Unlimited, Max dwa, Max trzy, aż do Max trzy, co nie? E, tutaj ekonom, level, ekonomia, liczenie, a czemu nie? Boże, na, Boże, na piętnaście sekund.
Oczywiście będzie więcej.
Memy. Tutaj możecie na przykład wysyłać memy, nie wiem. Tutaj jest pomoc, ogólnie tutaj to robimy tikety, regulamin, odrzucone, a tutaj się, tutaj będzie później rekrutacja i tutaj na przykład jak coś zadziała, no to pisze się na przyjęte, a jak coś nie działa, no, znaczy jak coś działa, a jak na przykład się jednak nie, no to od na odrzucone. Powitania, czyli na przykład kto wbił, pytania, propozycje, granie, czyli na przykład napisz, nie wiem, napisać kto gra w grę, dobra, no.
Dobra! No shit, dawaj.
Dobra. Rozpocznij.
Link macie w opisie.
A jakie to jest ten? To jest FNAF jeden?
No.
To dobrze. Noc trzy, o kurde chłopie. Ja to włączę od razu ten, na jeden, głośność. Dawaj na gotowe.
A mam na gotowe?
Nie, o.
O.
Dam sobie na pełny ekran, bo ogólnie czemu nie?
Night free.
Poczekaj, kupię coś.
dwunasta A M.
Ej, poczekaj, kupię coś. Albo nie.
Sobie mózg.
Boże, ten twój skin.
Potrzebny ci jest mózg.
Ej, dopiero się zaczęliśmy, a nam jest dzwonem.
Freduś, Freduś, ale ty jesteś kurde sexy.
Ej, dobra, ej, gdzie to było? Tutaj chyba. No, tutaj.
Ostatnio widzieliśmy się z pięć tygodni temu.
Ej, gdzie ty? Jezu, jak się przestraszył. <laughs> Jaka się przestraszyłam tego skina. Ej, dobra, jadę sobie na kamerę. Ty, bo niego już nie ma. Zobacz se.
Co?
Ej, bo niego nie ma.
Ho?
Zobacz se, bo niego.
On tu jest już. Jakby dopiero co zaczęliśmy.
Chłopie, zobacz se, bo niego nie ma. Nie, Cik, Chica wyszła, ej, Chica wyszła, Chica wyszła.
No, widzę.
Powiem ci, że naprawdę.
Cicho! Nie drzyj się.
Dobra, Chica wyszła.
On tu idzie! On biegnie za mną!
Ej, to jest Freddy?
Nie.
Tak, to.
Zamykaj!
Że przy ostatnim o, o momencie.
Freddy. Freddy'ego nie ma.
Mam ci, że też był tam Foxy, ten się pyta. Dom, dro, dom, dom, dro, dom, dom, dro, dom, dom, dro, dom.
<laughs>
<laughs>
Ej, gdzie, gdzie oni są?
No, kuda, czekajcie. Nie no, żartuję.
Ej, gdzie oni wszyscy są? Nie ma ich.
Ej, dobra, bo on sobie poszedł.
Ale wszystkich nie ma na kamerach, jakby Fredusia nie ma. Cicho, Foxy. A, Freddy jest tam.
Dobra, bo to ja idę na kamery. A gdzie jest Foxy?
Foxy biegnie!
Zamknąłem drzwi.
Foxy... Czekaj, on tutaj, nie wiem gdzie będzie biegł, naprawdę. Czekaj. Ja tutaj będę patrzeć.
A ja tutaj.
On ma już to otwarte.
O chłopie.
Na razie nie biegnie. M- Musimy mieć refleks teraz.
Biegnie, biegnie. Żartowałem.
Biegnie?
Nie no, żartowałem, nie.
Kurde, nie żartuj. Oby biegł?
Nie będzie.
Dam dam bary bam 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 bam.
Ej, ale on zawsze jest...
Biegnie, nie. Ja myślę, to Bonnie był.
Chłopie, on już wyszedł. Ej, chłopie, on już wyszedł.
Bo...
On już jest...
Idzie?
Zobacz sobie na kamerę. Ej, zobacz sobie na kamery. Zobacz sobie na kamery.
O kurde.
Dobra, no.
Biegnie.
Biegnie?
Nie, czekaj. Ej, stój teraz, stój. Biegnie!
Boże, nie zdążyłem. <laughs> Dobra, idzie, ej, dobra, idziemy na F N A F dwa.
Ale on szybko biegł.
Boże, ej.
Ale on zapierniczał.
Ej. Ej, chłopie, nie czuję nóg. Nie czuję nóg. <laughs> No, nogi mi zdrętwiały, nie czuję. Boże, nie włączę mi epidemii. Boże, nie czuję nóg, Jezus Maria.
Aha.
Dobra, ej, ja przerwę te nagrania, żeby nie czekaliście.
Boże.
Więc jakby nie. Widzowie, zobaczcie. Zobaczcie, jak się na mnie patrzy. Dobra, w ogóle jeszcze jest teleportowany tełak. Teraz F N A F trzy gramy. F N A F trzy omijamy. Pamiętasz, jak się zesram?
Czemu? To ryzykowny biznes, tak jest.
Ej, dzwonią. Ej, słyszysz? Jak dzwonią? Nie, dwa.
Nie, nie słyszę. Nie, co ty powiedziałeś? Widzowie, to jest nagrane.
<laughs> Boże, jak się przestraszyłem.
A najgorsze jest to, że tutaj mapa jest z...
No.
Ej, gdzie, gdzie, gdzie oni są?
Ej, ej, chodź tu, chodź tu. Ej, chodź tu. Chodź tu. Ej, chłopie, gramy, no.
No.
Wciskaj, wciskaj ten guzik, no. Za przegram, no, przy siebie przegraliśmy. Gramy. Dobra, wygraliśmy. S, S.
Ej, powiedz mi, że...
Tam, tam.
Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, tutaj stoi, e... Chodź, widzisz?
Ej, tutaj jest generator.
Widzisz, kto tu stoi?
Ej, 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 ej.
Widzisz, kto tu stoi?
Ej, no Fox. Ej, mogę ci, ej, pomyśl sobie, żeby, żeby tutaj generator, co nie? Ej, chodź tu. Pomyśl sobie, żeby tutaj generator, co nie? Naprawiać, a nagle się Foxy.
Ej, dobra, chodź, bo to jest druga noc.
Ej, chodź tu.
No.
Ej, pomyśl sobie, że...
Nie mogę!
Dobra, mogę ci coś powiedzieć? Pomyśl sobie, żeby tam, że, że tam naprawiasz generator, co nie?
Nie.
Pomyśl sobie, żeby się Foxy ruszył.
No to, no to bym... I co dzwonicie, kur... E, się komornicy.
Kam jedenaście.
Komornicy dzwonili.
Ej, ja będę ten. Ja będę y, ten. La, laleczka. Laleczka ci. Czaki. Ej, Boże, bo ja na cieczy mam... Co jest?
To ryzykowny. A ciekawe, jak tam pójdę do niego i za...
Boże, nie...
Założę maskę, to mnie rozpozna?
Ej, chłopie, bo on chyba poszedł. Ty, on już jest... On już... Chłopie, uciekaj stamtąd, bo on wyszedł.
Kto?
Foxy.
Żartujesz.
Nie no, nie, żar... nie no, żartowałam.
Ej, popatrz na, tam, na tą kamerę, gdzie jest Foxy.
E, a która to jest kamera?
Ej, co je? Co się dzieje? Ja uciekam.
Foxy się ruszył! Ej, nowy Foxy się ruszył, nowy Foxy się ruszył. Nie no, taki żart.
Ej, bo coś się stało. Ja tam poszłem do tego Foxy'ego i na, mi na ekranie wyskoczył i, it's me.
Ale ten Foxy?
Czy... Nie, po prostu mi wyskoczył it's me. Czy to ty jesteś, tato?
<laughs> Tato, tato, czy ty wróciłeś?
<laughs>
Tato, czy ty wróciłeś z mlekiem?
Tata wrócił z mlek. No wyjdź z kamer, ja tak.
Dobra, ale proszę cię, nawijaj laleczka.
Ja... Ej, Chiki nie ma. Ci, ciczki, cic, ciczki nie ma.
Żartuję se.
Ciczka poszła.
Dobra, nawijaj laleczka.
Nabijam laleczkę. Ej, ktoś jest. Bonnie idzie, wie, widzę. Co to? Foxy się ruszył, przysięgam. Przysięgam, że Foxy się ruszył.
Ej, ej, a jak biegnie Foxy, no to trzeba założyć maskę i co trzeba zrobić?
Nie wiem.
Kur... no nawijaj, chłopie!
Co jest? Ej, patrz, to idzie. Ej, bo mi Foxy wyskoczył na mordę. Bo mi Foxy, Foxy mi wyskoczył. Patrz, jak on tu będzie stać, zakładamy maskę.
Ej, dobra, ej, dobra, no bo ja będę nawijać.
Idzie Balloon Boy.
Ej, a jak laleczka, no to co robimy?
No to ktoś szybko zdej-, zdejmuje. Nie, ej, co się dzieje?
Chłopie! Ej, dobra, ej, no bo w sumie mi się trochę nie chce grać na wkop. Ej, w co gramy na Roblox?
A ty to nagrywasz?
Chica!
Chica! Chica!
Cześć, cześć Chica, jak tam u ciebie? Bo... Dobra, do, ej, dobra, ej, dobra, nawij tą laleczkę, proszę cię. A gdzie jestem dalej?
Gdzie ty jesteś? Wyszłeś?
Obróć się. Kurde.
Szybko lalkę, ja ją nabijam. Gdzie ona była? Tu.
Kam jedenaście. Eee, siema Chica. Freddy, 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 Freddy.
Hej, Freddy. Zginę.
Giniesz? Nie.
Nie, nie zginąłem.
Hi.
A miałaś It's time? Znaczy, bo ogólnie miałam po prostu...
Nie.
A cię mogę zdjąć?
No.
Dobra, idę na wino.
Czekaj. Nie.
Ja nie idę, bo się... A co to znaczy? A co to znaczy?
Generator chyba. Generator. Ej, ej, naci naciskaj cały czas tutaj światło, ja idę.
Nie. Hi.
Nie. To generator jest, czekaj.
No.
Czeka, czeka.
Ej, widzowie, ja zaraz będę. Cześć. Dobra, bo ogólnie jesteśmy na F NAF trzy.
Zmieniła się tutaj mapa? Ej, hello.
Ej, przyjdziesz tutaj?
Boże.
Springtrapa nie ma.
Jednak nie ma Springtrapa.
No tak. Ej, a jak on się nazywał?
To.
No ten Springtrap. Jezu, jak ja się przestraszyłem, jak ty szłeś. Jezus, jak ja się przestraszyłem. Ej, bo jak ty szłeś, to ty takie... Sorry, bo jak ty szłeś, no to takie... Takie boom i nagle wyskoczyłeś.
Ej, Springtrap jest. Springtrap.
Na którym kamerze?
Ej, tutaj jest, tutaj idzie. Kamera osiem. Zobacz sobie kamerę osiem.
Boję się.
O, tutaj za chwilę będzie szedł.
Ej, rzeczywiście rel. No jest tu. Boże. Kocham ten dźwięk balon boja. Idzie.
Nie.
On idzie, a jeszcze awaria generatora. Ty, Freddy idzie. Czekaj. Ja czuję nóg. Nie czuję nóg. Nie czuję nóg. Nie czuję nóg.
Ja idę do generatora.
Czy żartujesz? Ja nie czuję nóg. O, ja autentycznie nie czuję nóg.
Ej, Springtrap tu jest! Springtrap! Springtrap!
Springtrap. E, bo my musimy naprawić generator, bo on wybuchnie.
Co? Boże, Freddy, nie. Freddy, nie. A ja, a, a ja zamykam oczy i zdejmuję słuchawki, bo ja się za bardzo boję.
No i leci Springtrap.
Bie ej, biegnie. Biegnie. Boże, ja się tak boję.
On tu jest! No i dupa. Ja uciekam.
Ja się boję. Ty gdzie ty idziesz?
Ja uciekam.
Aha.
Ale głośno!
O Boże święty. Wyjdź z tej... Wyjdź z tej gry, nie. Ej, dobra, teraz F N A F cztery. Ej, ja zaraz będę. Boże, się zbyt bałem, ja zaraz będę. Mm, hello. Ej, dobra, bo ogólnie to e, później jeszcze F N A F Cop cztery i gram w Star Survey.
Nie wiem, czy mi się chce to, to grać już.
F N A F Cop?
Mhm.
No to w co gramy?
Nie wiem.
Hmm. Elmira, nie żartowałam. Hmm. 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 Sus. Ej, gramy w F N A F trzy. Boże, F N A F trzy. Gramy w F, w Friday Night Funkin' na Roblox.
Nie.
Ej. No to w co gramy?
Nie wiem, a ty jeszcze nagrywasz?
No. Dobrze widownie, <laughs> dobrze trzeba. Mm.
Może... g- albo dobra. Dobra, ej, dobra. Dobra, w sumie już koniec. Dobra, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę i subika. Ej, Michu, pozdrów widzów.
No, pozdro.
Dobra. To my kon...
Wbijajcie na mój kanał, proszę, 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 wbijamy pięćdziesiąt subów i wbijajcie na Discorda, na
Tego Discorda. Nie ma.